Widzowie, cześć was w kolejnym kierunku.
Witam w kolejnym odcinku. <laughs> No.
Witam w kolejnym odcinku.
Muszę wam powiedzieć newsa. Tą samiczkę zakociłam sobie samczykiem, który mi się sprzedał, mianowicie snajperem. Snajper był tutaj, teraz jest tutaj niebieski, przemeblowałam go z góry na dół, posprzątałam parę klatek, ta klatka jest pusta. Jak ten wybrudzi tamtą klatkę, bo na razie nie chce mi się sprzątać, to on sobie pójdzie na dół. A tam jest jeszcze dość czysto, więc jak wybrudzi klatkę, to wtedy przeniosę go na dół. No i tak to właśnie sobie wygląda. No i snajper mi się sprzedał. Fajnie, bardzo się cieszę, że poszedł do nowego domku. Cieszę się, że tyle samców mi zeszło i został mi tylko w sumie jeden na sprzedaż. Yy, tą pełnobarwną samiczkę raczej sobie zostawię, bo ona ma bardzo fajną okrywę, no i ma w ogóle zero kości na zadzie, także to mi się u niej bardzo podoba. I raczej ją zostawię, a tutaj samiczkę tą sprzedam po odchowie, a jak się nie sprzeda, no to wiadomo. Chociaż ona też bardzo fajna i może zostawię, nie wiem, zobaczę. No i tak, tą samiczkę właśnie pokryłam tamtym snajperem i się wykociła właśnie czwartego, kiedy mnie nie było i nie dopilnowałam tego, więc ona miała młode porozrzucane po całej klatce, tak mi teściowa napisała. Poinstruowałam, co powinna zrobić, ale niestety osiem maluszków odpadło, było już nieżywych, zmarzniętych. Sprawdziłam po powrocie, zaraz od razu wleciałam tutaj, zobaczyłam, co się dzieje. Cztery są w gnieździe, chowają się. Także te maluszki sobie tutaj zostaną i niech się ładnie chowają. Ta samiczka na jutro ma wykot i cieszę się, że już jestem, bo mogę ją poobserwować. Trochę widać, że się męczy, już nie jest tak ciepło, ale ona widać, że jest zmęczona, brzuch ma ogromny. Dorzuciłam jej słomy oraz siana, żeby mogła sobie spleść na gniazdko. <clears throat> I zobaczymy, bo brzuch ma naprawdę spory, chociaż ona ostatnio miała brzuch też ogromny, a miała mało maluszków. Zobaczymy. Ładniejsze jej zostawimy, a takie brzydsze młynarze albo czarne, znaczy bardziej czarne niż młynarze, chociaż może zostawimy jednego młynarza dla eksperymentu, takie miało być tam, a nie, nie wyszło. I podrzucimy do tamtej samiczki, ma tylko cztery, także podzielimy tutaj maluszki i tamte sobie pójdą do niej, a te ładne zostaną tutaj z samiczką na klatce. Tutaj samiczka chowa swoje maluszki, no teraz musisz się podnosić. Tam się chowają. <laughs> Także fajnie, maluchy sobie rosną, już się ładnie widać. No i super, bardzo się cieszę. Nowy nabytek poszedł do góry. Tutaj jest teraz na tej klateczce <clears throat> nad tą samiczką. No i będziemy czekać na wykot. Samiczka się zakociła, ale trochę stresu przeszła po drodze i była też właśnie na tej wystawie tam, także ona Trochę się postresowała i zobaczymy, mam nadzieję, że nie poroni, że nic się tutaj nie stanie. Zaraz jej nasypię jedzonka, wody wszystkim podolewam, ale najpierw przyniosę miskę i umyję te poidła, bo to już trzeba umyć. No i jeszcze muszę dosprzątać parę klatek tam. Tutaj jeszcze wszystko ok, tutaj sobie posprzątam jutro, może pojutrze, zobaczę, jak będę z czasem stała. Tutaj samczyk uchował się jako jedyny z miotu. Jego rodzeństwo mi przechorowało i niestety miało wodę w brzuchu, więc musiałam je wykluczyć z hodowli. Szkoda bardzo, bo była jedna bardzo fajna samiczka. Trójkę miałam zabrać na Lubań i ta dwójka miała zostać, ale został tylko samczyk. On nie będzie dostępny w sprzedaży. Na razie zostaje, zobaczymy, co z niego wyrośnie. Statko skarmione. Jeszcze muszę jutro poidełka wyszorować, bo już mi się dzisiaj nie chce. W sumie tylko pościeliłam tą klatkę, zgrabiłam sobie tutaj. Tutaj samiczka już się obdziera z puszku. Gniazdko widziałam, że robi, także będziemy czekać na wykot. To jest ósma rano. <laughs>
O, samiczka.
To samczyk.
Samczyk.
Jest godzina piętnasta trzydzieści, u samiczki dalej nic, ale troszeczkę się ochłodziło, więc widzę u niej poprawę, trochę lepiej się czuje, bo tak to strasznie dyszała i było jej naprawdę ciężko. Ale zostawiłam ją w klatce, bo nie było aż takiej tragedii. Wiecie co, nie sądziłam, że tak się zżyję ze snajperem i normalnie brakuje mi go. Cały czas myślę, że on tutaj jest. Wsadziłam tutaj niebieskiego i mam cały czas wrażenie, jak przechodzę, że tutaj jest snajper. Normalnie nie sądziłam, że aż tak się z nim zżyję. <laughs> No ale niestety musiał iść do nowego domku. Już nie mogłam go trzymać, bo po prostu go trzymać i tyle. Samiczki by ładnie mi krył. Właśnie te maluchy są po nim. <laughs> Czwórka maluszków, co została. No tak, ja wam mówiłam, że nie będę jej puszczać, że dopiero później, a ja to jestem ja. Wiecznie zmieniam zdanie, także no, tu na mnie trzeba brać poprawkę. <laughs> Ostatnio do wody dawałam probiotyk i zobaczcie, co się stało z poidłami. To oczywiście są glony, to jest brzydkie, brudne, właśnie je myję. Dlatego zawsze daję wodę z zakwaszaczem, bo wtedy nie mam takich problemów. Jeżeli nie lubicie glonów i nie chce wam się myć aż tak często poidełek, no to zakwaszacz jak najbardziej pomaga. Oczywiście możecie kupić go na futerkowe, link macie w moim opisie. Poidło wyszorowane, zawitały z powrotem na drzwiczkach. Tutaj samiczka dalej się męczy, widać, że już strasznie się gotuje, chociaż nie jest za ciepło, no jest troszeczkę duszno. Mycie poidełek zakończyło się w samą porę, właśnie się pięknie rozpadało. <laughs> Także ja sobie tutaj jeszcze zawieszę poidełka. Jeszcze raz będę musiała skoczyć do domu po pełną konewkę, żeby im wszystkim tutaj nalać. Jeszcze tam jednej samiczce na tamtej połowie muszę dolać. Także jak mi zostanie, to jej doleję. No a teraz w sumie zabieram się za robotę. Nie no, teraz to już jest przesada, normalnie masakra. Ja idę z wodą do królików. No, uroki hodowli. <laughs> Może jednak chwilę poczekam. Ogólnie podsumowując, to powiem wam, że w Lubaniu było bardzo fajnie. Z Julią Czaplą normalnie żeśmy się dogadały, robiłyśmy interesy życia, to właściwie deale. <laughs> Nie no, żartuję, było bardzo fajnie, miło, przyjemnie, fajnie spędziłam czas. Razem z Julią dobierałyśmy niespokrewnione parki klientom. Bardzo się cieszę, że tak fajnie nam to poszło, żeśmy się zgrały. Także pozdrawiam Julkę. <laughs> Jest w pół do dwudziestej, samiczka dalej nic, ale widzę, że ma się ładnie oberwane. No i biedna, tylko sobie tutaj dyszy przy drzwiczkach. Czasem chodzi sobie tam do gniazdka. Mój nowy nabytek szama. Tak, trochę jest obdartus, bo ona się strasznie wydarła do poprzedniego wykotu. I teraz ona tak śmiesznie odrasta. Zresztą widać po niej bardzo. Ona była łysa. Załączę wam tu zdjęcie. Jechałam do przedszkola, to jeszcze nic nie było. Wróciłam, jest koło dziesiątej, samiczka już się wykociła albo się jeszcze koci. Widziałam, miała czerwony pyszczek, także jeszcze dam jej spokój, bo widzę, że tutaj krewka jeszcze jest. I zajrzę sobie tutaj, jak ona już się uspokoi, bo ona jest normalnie wrakiem. Jest naprawdę w nieciekawym stanie, ale zobaczymy, mam nadzieję, że będzie w porządku. Widzę, że o, wody dużo było super, bardzo dobrze. Zaraz jej doleję zimnej, to może będzie trochę lepiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście maluchów. Także sporo miała samiczkę i nie dziwię się, że tak to wyglądało u niej. Gniazdko zasłoniłam. Ładnie tutaj jeszcze podwyższyłam, żeby nie wypełzły, bo strasznie się ruszają. To jej zostawiam piąteczkę. Te maluchy podrzucę do tamtej samiczki, a młynarze niestety muszą zrobić, no wiecie co. <laughs> Tak, tutaj macie młynarza. Oczywiście to słabo rośnie i ma problemy jelitowe w późniejszym dorastaniu. Także takich królików naprawdę nie opłaca się trzymać, bo szkoda ich, szkoda matki. Więc naprawdę tutaj żadnego pożytku z nich nie ma. Tutaj samiczce podrzuciłam dwa czarne maluszki od tamtej. Także ona ma już teraz szóstkę i będzie może ładnie karmić. No zobaczymy, czy je w ogóle przyjmie. Na razie niech one przejdą zapachem tutaj reszty małych króliczków. Dobra, samiczka już u siebie. Dałam jej zielonkę, niech się tym zajmie. Oj, biedna. Zobaczcie, jak ona wygląda.
No, biedactwo moje, całe od krewki. No jednak miała sporo maluchów. Samiczka już u siebie, wcina zielonkę. Też jej dałam, żeby się zajęła i nie niuchała gniazda. <laughs> No, zobaczymy, czy przyjmie. Mam nadzieję, że tak. A mam nadzieję, że tam, z tamtą będzie wszystko w porządku. Jeszcze muszę wam powiedzieć, że ta samiczka, która tutaj była, to była samiczka, która jest ogólnie na moim logo na koszulkach. I to była moja pierwsza, najlepsza samica, jaką w ogóle wyhodowałam. No niestety. Musiałam się w takich okolicznościach rozstać z moją niunią. Ty to jesteś normalnie biedna, wykończona, co? Dobrze, że teraz się ochłodziło, także samiczka ma już troszeczkę lepiej. Tutaj już trzeba będzie zamontować miseczkę z płatkami owsianymi. No i tak za około tydzień kolejne poidełko. Tydzień, dwa, żeby już się przyzwyczajały i próbowały pić. Ja w ogóle mam do was pytanie, widzowie. Czemu jest tak mało hodowców srokaczy? Jestem zniesmaczona. <laughs> Teraz mama sprząta klatki.
Tak, mama, są tak latki.
Tak, wszystkim króliczkom, ale teraz robię przerwę, bo chcę rosołek, co?
Tak.
<laughs>
Papa widzowie.
Łysa. <laughs> Ui.